Gdyby okazało się, że partia Grzegorza Brauna, czy to będzie Korona Korony, Korona, Konfederacja Korony Polskiej, czy Kobra przecież miała być z Januszem Korwin-Mikkem, chociaż to już chyba upadło.
Konfederacja Korony Polskiej.
Jeśli będzie potrzebna Prawu i Sprawiedliwości do tego, żeby stworzyć rząd, to te wszystkie wybryki, wybryki to jest w ogóle złe słowo, ale te, te skandaliczne zachowania ze strony Grzegorza Brauna, czy te jego wypowiedzi skandaliczne pójdą w niepamięć i zostaną złożone na ołtarzu dla dobra Polski?
O tak, to bez wątpienia. Ja myślę, że wielu politykom Prawa i Sprawiedliwości, albo części, bo może wielu to za dużo powiedziane, te wybryki wbrew oficjalnym deklaracjom aż tak bardzo nie przeszkadzają. Myślę, że niektórzy nawet uśmiechają się pod nosem, patrząc na pewne spektrum możliwości zachowań absolutnie skandalicznych Grzegorza Brauna. No pytanie tylko, czy Braun dociągnie do tego dwudziestego siódmego roku, bo to też nie wiadomo. To pamiętajmy, w tej chwili to jest siedem procent z hakiem, tak?
Tak, tak.
Czyli dwa punkty ponad progiem wyborczym, a to są jeszcze dwa lata, które w tym kontekście mogą...
Póki co jest tendencja zwyżkowa,
Póki co tak, póki ta wojna w Ukrainie trwa, ale na przykład zastanówmy się, co by się stało, gdyby trwać przestała. To ten główny oręż antyukraiński, czego my sobie absolutnie życzymy, Grzegorz Braun, jak sądzę, nie, byłaby z, tej, z tego politycznego, z tej politycznej retoryki Brauna wytrącona, no bo wojna by się skończyła, nie, nie byłoby, że oni chcą nas wciągnąć w tę wojnę.
czego oczywiście sobie życzymy.
No wiele, wiele takich argumentów, na których Braun wyrósł w tej chwili, przestałoby mieć prawo bytu, więc to wszystko zależy też moim zdaniem, popularność i poziom poparcia dla Brauna od tych okoliczności zewnętrznych, na których on buduje to swoje polityczne paliwo. No tam jest oczywiście też kwestia antysemityzmu, to jest też kwestia tego, że on jest po prostu bardzo mm, spektakularny, co się niektórym podoba. Nikt nie zastanawia się, co za tymi jego wybrykami idzie, ale się podoba, bo jest inny, bo jest antysystemowy, bo ładnie mówi, bo ma dobry głos, bo używa mądrych słów.
No, pięk... no właśnie, to chciałam powiedzieć.
Naprawdę dziś bardzo często wyborcy kierują się y, takimi sprawami, co jest dość przerażające. No ale od demokracji na razie nikt nic lepszego nie wymyślił.
No tak, ale zobacz, jak to się ciekawie poukładało. Przecież przez lata motto Jarosława Kaczyńskiego było, że po prawej stronie tylko ściana, a po prawej stronie jest Konfederacja i po prawej stronie jest Grzegorz Braun.
No to się zdziwił.
I zaraz może się okazać, że Konfederacja w sumie z Grzegorzem Braunem może mieć wynik.
Już były takie sondaże.
No właśnie, no właśnie, może przeskoczyć.
Były już. Bo teraz mają mniej w sumie niż PiS, ale były już takie, gdzie były więcej.
Tak, ale były sondaże, w których może przeskakiwać. No i to jest jakiś chyba zły sen dla prezesa Jarosława Kaczyńskiego.
Mhm.